Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy. Take your time, hurry up. The choice is yours.
Witam chyba serdecznie po raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste działo PinGuiNPL z tej strony, kłaniam się nisko, po same kapisko, jak już w tle widzicie, jest to Black Ops 1, jakiś rozpoczęty dosłownie w środku mecz i tak dalej. Graczem jest Luzak97, o ile się teraz nie mylę, sorry, jeżeli coś źle tego nie, Luzak97, wszystko git majonez. Kanał oczywiście będzie w opisie tego filmiku, żebyście, jeżeli wam się podoba, tam sobie weszli i tak dalej. Nie jest to może jakiś show gameplay, tak? Jednak będzie to tak czy inaczej wygrana. To się najbardziej liczy, to i tamto, zresztą ci, co mnie oglądają, dobrze o tym wiedzą i tak dalej. Może nie będzie to jakieś nieziemskie KD, tak czy inaczej, ale jednak pewne back to the rules, tak? Jednak Black Opsa 1 chyba u mnie na kanale nigdy nie było. Lub sobie przynajmniej nie przypominam, że mi kiedykolwiek wgrywał Black Opsa 1, tym bardziej z peceta, bo ja na pececie nie gram, jak zresztą wszyscy powinni to wiedzieć. Yo, bitches. Gameplay jest dość krótki i nawet bardzo dobrze z tego powodu, że dużo też do powiedzenia nie mam, a mam bardziej, że pytanie, że tak powiem, yo. A więc rzeczą, którą was chciałem zapytać, jest wakacje. Ludzie, wszyscy mają wakacje i tak dalej, słońce napierdala, gorąco się wszędzie robi, to i tamto. Co robicie lub robiliście wakacje i tak dalej? Ja, jak już mówiłem w spowiedzi, jadę do Giżycka, teraz właśnie od czwartego będę miał urlop, od czwartego urlop, a weekend zaczyna się już drugiego, tak? Czyli od drugiego do 12 mam urlop, tak jakby, czyli dni wolne, gdzie nie muszę pracować. Zajebiście. I właśnie między innymi w tym czasie, jak już mówiłem, mówię w spowiedzi, jadę do Giżycka z moją kobietą i tak dalej, żeby spotkać cieciucha, żeby spotkać tam jeszcze innych klanowiczy i tak dalej. Nie pamiętam, kto tam wszyscy będą. Czy Tritz, czy Tot, któryś z tych dwóch <laughs> i ktoś tam jeszcze. I tak dalej. Może akurat któryś z was też się tam wybierze. Yeah! Nie miałbym na pewno nic przeciwko i tak dalej. I właśnie tu mówię, tak jak pytam, co wy w wakacje robiliście, będziecie robić, czy w ogóle wakacji nie spędzacie w tym roku? Ja muszę szczerze powiedzieć, że ja urlopu nie robiłem już wielu, wielu lat takiego prawdziwego, że gdzieś pakuję swoje ciuchy i jadę w pizdu. Naprawdę nie pamiętam już, <laughs> kiedy takie coś ostatni raz było. Dlatego tym bardziej kurewsko na to się cieszę. Tym bardziej, że Cieciuch już tysiące razy był tam, bo on ma dużo wspólnego właśnie z tym festiwalem i tak dalej. On tam, że tak powiem, pracuje.
Ma pewne, nie wiem jak to nazwać, rodzinne wtyki co do organizatorstwa tego i tak dalej. Nie wiem, ile mogę powiedzieć, ile musi być, zostanę tajemne, <laughs> dlatego nie będę za bardzo rozkręcał tego tematu. Ale w każdym razie bardzo dobrze zna te całe otocza Giżycka, to i tamto i nie jedną, nie dwie rzeczy już powiedział mi, że mi pokaże gdzieś jakieś fajne atrakcje, gdzie mogę z kobietą fajnie się zabawić. I na to strasznie się cieszę. Do tego właśnie nie jednego polskiego hip-hopera. Może ja nie jestem takim typowym fanem hip-hopu. Lubię co prawda sobie posłuchać i tak dalej, ale nie mogę powiedzieć, że jestem jakiś teraz typowym takim fanboyem jakiegokolwiek polskiego rapera. Jeżeli już, to byłby to Góral, ale akurat Górala w tym roku nie będzie i tak dalej, a na niego najbardziej się cieszyłem. Moja kobieta zresztą nawet też. Ale go akurat nie będzie i tak dalej. I z tej całej reszty co będzie i tak dalej, tam Peja będzie z tego co wiem, i tam nie jeden, nie dwóch, nie trzech innych. I się tak czy inaczej na nich cieszę, tak? Przez to, że ja też tam co nieco mam nagrać i tak dalej, specjalnie też między innymi właśnie na kanał Mazury Hip Hop Festival i tak dalej, to będę miał być może możliwości bycia też troszkę, że tak powiem, bliżej tych, że tak powiem, gwiazd niż inni i tak dalej. I bardzo, bardzo fajna jest to możliwość, bardzo, bardzo się cieszę na mój urlop i tak dalej. I oczywiście, jeżeli wy jeszcze zamiar dopiero macie robić jakikolwiek urlop, no to kurwa życzę wam po prostu zajebistego urlopu, życzę wam, żeby był minimum tak zajebisty, jak ja sobie wyobrażam urlop, który będę miał ja. I tak dalej, bo to jest najważniejsze. Mecz zakończony, jak widać pierwsze miejsce Luzak97.pl. Jak już mówiłem, link do kanału będzie w opisie, motherfuckers i tak dalej. Przechodzimy do suchara, który jest dość głupi i krótki, a więc co mówi kobieta po wyjściu z łazienki?
Ładnie wyglądam?
Heh. A co mówi mężczyzna po wyjściu z łazienki? Na razie tam nie wchodź. <laughs> Dobra, to by było na tyle, gameplay dobiegł końca i tak dalej. Ja swoje pytanie zadałem, ja mój urlop, że tak powiem, już przedstawiłem i tak dalej. Mam nadzieję, że film wam się podoba, bo w poniedziałki ogólnie nigdy nic nie wgrywam, a postanowiłem, a chuj pierdolmy system, kurwa, renderujemy, wgrywamy i tak dalej. I wszystko jest pięknie, ślicznie i cudownie. Like, share, subscribe, motherfucker, bisto, pizda. I ja zapraszam jak zawsze zresztą do następnego razu.